Oto nowy Mercedes klasy E W dwieście czternaście. Ewolucja czy rewolucja? Zapraszam na test.
Zdjęcia nie oddają subtelnych moim zdaniem zmian, które zaszły w wyglądzie nowej klasy E w stosunku do generacji W dwieście trzynaście. Nowa generacja W dwieście czternaście ma bardziej zaokrąglone kształty, ale wielkością niewiele różni się od poprzedniczki. Nowy Mercedes-Benz klasy E ma niecałe czterysta dziewięćdziesiąt pięć centymetrów długości i jest o niecałe trzy centymetry dłuższy od poprzednika. Szerokość wzrosła o trzy centymetry do stu osiemdziesięciu ośmiu centymetrów, wysokość pozostała bez zmian sto czterdzieści siedem centymetrów. Rozstaw osi wydłużył się o dwa centymetry do dwustu dziewięćdziesięciu sześciu centymetrów. Nowe B M W serii pięć G sześćdziesiąt jest od nowej klasy E znacznie większe, o jedenaście centymetrów dłuższe, dwa centymetry szersze, pięć centymetrów wyższe i z rozstawem osi dłuższym o ponad trzy centymetry. Ale B M W serii pięć zostało zaprojektowane tak, aby jeden model mógł występować w wersji z napędem spalinowym, hybrydowym typu plug-in i elektrycznym. W klasie E musi się zmieścić najwyżej hybryda typu plug-in, bo do napędu elektrycznego Mercedes zaprojektował osobną platformę i na niej bazuje między innymi elektryczny odpowiednik klasy E, model E Q E.
Uważam, że Mercedes podjął słuszną decyzję, projektując ważny model klasy wyższej średniej, niezależnie od elektrycznego odpowiednika. Dzięki temu z jednej strony można opowiadać, jak jest się poważnie zaangażowanym w elektromobilność, że ma się do tego specjalną platformę, a z drugiej strony nie psuje się dobrego samochodu, tylko się go rozwija.
Co odróżnia nową klasę E od poprzedniej generacji? Na przykład świecąca obwódka maskownicy chłodnicy. To obecnie nieodzowny element dekoracyjny w nowych modelach z segmentu premium. Oświetlenie jest na tyle dyskretne, że nie razi. Z boku trudno nie zauważyć chowanych klamek, które zadebiutowały w obecnej generacji klasy S. Nie jestem fanem, ale taka teraz moda, bo nie chce mi się wierzyć, żeby ewentualne zyski aerodynamiczne rekompensowały dodatkową komplikację mechanizmu i wynikającą z tego zwiększoną masę pojazdu. Z tyłu uwielbiam motyw gwiazdy w lampach, za to nie mogę zrozumieć, po co Mercedes jeszcze udaje, że akcentowanie końcówek wydechu ma znaczenie, skoro od lat, poza najbardziej sportowymi modelami, końcówki te są ślepe.
Bagażnik o pojemności pięciuset czterdziestu litrów pozostał bez zmian w stosunku do poprzedniej generacji. Podejrzewam, że w wersji z napędem hybrydowym typu plug-in pojemność bagażnika jest znacznie mniejsza. Pod podłogą jest niewielki schowek. Przy okazji akumulator jest pod wykładziną w bagażniku. Tu jest dostęp do plusa, kiedy trzeba odłączyć zasilanie. Jeśli potrzebujesz podłączyć prostownik, możesz to zrobić pod maską, ale wymiana akumulatora to będzie grubszy temat. Poza tym są przyciski do składania oparć w drugim rzędzie, są haczyki na siatki z zakupami i zaczepy do zabezpieczenia bagażu. Bagażnik można zamykać oczywiście gestem, pilotem i przyciskiem na klapie. W tym mamy przycisk do ryglowania zamków.
Często słyszę narzekanie, że teraz to wszyscy tylko produkują suwy i crossovery, a o porządnego sedana coraz trudniej. No, powiem szczerze, o ile wsiadanie za kierownicę nie jest kłopotliwe, o tyle wsiadanie na kanapę lub wkładanie czy wyciąganie coś z tyłu wcale takie łatwe nie jest, kiedy bliżej ci już pięćdziesiątki niż czterdziestki. A jakoś nie widzę dwudziestoparolatków kupujących masowo luksusowe limuzyny. Po zajęciu miejsca z tyłu jest bardzo wygodnie. Jest dużo miejsca na nogi i wystarczająco miejsca nad głową. Ja mam sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i fotel kierowcy jest ustawiony dla mnie. W tym egzemplarzu są ogrzewane tylne siedzenia, do tego dwie indywidualne strefy klimatyzacji dla pasażerów podróżujących na kanapie. Dwa porty U S B C są bardzo nisko nad tunelem. Nie jest to rozwiązanie idealne, gdyby znalazł się pechowiec, który musi usiąść po środku. Z drugiej strony tunel jest tak wielki, że pewnie i tak taka osoba trzymałaby nogi po bokach. Kieszenie w drzwiach są obszerne, jest podłokietnik z uchwytami na napoje. Do tego kanapa składa się w proporcjach czterdzieści na dwadzieścia na czterdzieści, więc można łatwo przewozić dłuższe przedmioty między tylnymi pasażerami.
W kokpicie nowej klasy E w oczy rzuca się przede wszystkim system inforozrywki M B U X Superscreen. W E Q S-ie ciągnąca się przez całą szerokość kokpitu tafla z zatopionymi trzema wyświetlaczami nazywa się Hyperscreen. W skromniejszych modelach jest osobny wyświetlacz kierowcy, ale można zamówić wersję tylko ze środkowym wyświetlaczem lub z Superscreen, czyli z taflą od środka aż do prawej strony kokpitu. Pod nią są dwa wyświetlacze, jeden dla kierowcy, drugi, drugi dla pasażera.
Ostatnio jeździłem Jeepem Grand Cherokee z wyświetlaczem pasażera, którego zawartość widoczna była tylko dla osoby siedzącej bezpośrednio przed nim. Zamiast stosować to proste rozwiązanie, Mercedes ogranicza zawartość wyświetlacza pasażera w zależności od tego, czy pasażer przed nim siedzi, czy nie. Na przykład aplikacja YouTube jest dostępna tylko wtedy, kiedy na prawym fotelu siedzi pasażer, co rejestruje kamera na szczycie deski rozdzielczej. Ale pasażer i tak nie może oglądać filmów, kiedy samochód jest w ruchu.
To samo dotyczy dostępnych dla kierowcy aplikacji, takich jak na przykład Zoom. Znaczy, kiedy pojazd jest w ruchu, znika obraz. Zastanawiam się, czy po pierwsze naprawdę potrzebuję Zooma w samochodzie, a po drugie, czy jeśli ktoś naprawdę chce widzieć swoich rozmówców, to po prostu nie skorzysta z telefonu lub z tabletu. Wiem, że to niebezpieczne, wiem, że to nielegalne, ale zbyt często widuję ludzi z odpalonymi na desce rozdzielczej telefonami, na których oglądają sobie filmy, więc nie ma co się łudzić, że ten proceder nie ma miejsca. Ale pewnie na jakimś ważnym spotkaniu ważny dyrektor spytał, po co te ekrany? I ktoś powiedział, no jak to po co? Żeby można było uczestniczyć w ważnych spotkaniach, nawet będąc w samochodzie. Sprzedane! Poza tym M B U X jest jak zwykle prosty w obsłudze i moim zdaniem logiczny. Mercedes wprowadza usprawnienia stopniowo i może sobie mówić, że teraz to się nazywa A I, ale o ile mnie pamięć nie myli, to od debiutu M B U X jakieś pięć lat temu mówiono, że system będzie uczyć się pewnych zachowań kierowcy. Teraz po prostu mówi się, że to jest A I, bo to jest modne.
Dodatkowo można samemu ustawić na przykład reguły. Otwieranie okna poniżej pewnej prędkości w pewnej lokalizacji, pewnie żeby przyłożyć kartę wjazdową do czujnika przed szlabanem. Ja bym tam nacisnął przycisk na drzwiach, ale to ja. A propos przycisków na drzwiach. Te do ustawiania lusterek są beznadziejne. To takie niby dotykowe i można dotknąć nie ten, który się chciało. Dotykowe przyciski są też na kierownicy, w związku z tym sterowanie zawartością wyświetlacza kierowcy jest trudniejsze niż było kiedyś. Dotykowe przyciski są też pod centralnym wyświetlaczem. Trudno. Aby skorzystać z bezprzewodowej ładowarki, trzeba wyjąć napój z uchwytu, ale to niestety częsta przypadłość w Mercedesach. Obok dwa z czterech przednich portów U S B. Kolejne dwa są w schowku pod podłokietnikiem. Czy nie dało tu się zrobić bezprzewodowej ładowarki, jak na przykład w Porsche? W schowku przed pasażerem jest głównie miejsce na instrukcje i perfumy rozpylane przez elektrycznie sterowane wywietrzniki. Tak, podobnie jak kiedyś w Porsche Panamerze, również Mercedes w klasie E zrobił elektrycznie sterowane wywietrzniki. Ale tym razem można je ustawić samemu ręcznie, a elektryczne sterowanie jest powiązane z automatycznymi trybami, na przykład ustawienie nawiewu na górną lub dolną część ciała.
Ponieważ mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, zaczynam od I S A, Intelligent Speed Assistance lub inteligentny system powiadamiający o przekroczeniu prędkości. Jest od niedawna obowiązkowym elementem wyposażenia. W nowych samochodach ma za zadanie ostrzegać kierowcę dźwiękowo i wizualnie o przekroczeniu dozwolonej prędkości i nawet jeśli się ręcznie system wyłączy, jest on aktywny po ponownym uruchomieniu pojazdu. Na szczęście Mercedes, podobnie jak B M W, przewidział, że klient premium potrafi sam ocenić sytuację na drodze i nie potrzebuje zakłócania spokoju jakimś ostrzeżeniem. I S A w Mercedesie wyłączamy poprzez naciśnięcie małej ikonki na środkowym wyświetlaczu. Oczywiście trzeba to zrobić po każdym uruchomieniu pojazdu, ale przynajmniej nie trzeba przeklikiwać się przez wielostopniowe menu, jak na przykład w Lexusie. Widzowie pytają mnie czasem, czym różni się dobrze wyposażone auto premium od wyposażonej po dach na przykład Kii za jedną trzecią ceny na przykład. Pomijając wszystkie gadżety, o których wspomniałem przed chwilą, największą różnicę czuć w działaniu systemów wspomagających kierowcę. W samochodach premium wiem, że systemy są i utrzymują mnie na właściwym torze jazdy, ale ja tego nie czuję. W samochodach marek masowych najczęściej czuję, że samochód na siłę spycha mnie gdzieś na środek pasa, bo na przykład dopuścił do sytuacji, w której za bardzo zbliżyłem się do linii. I takich mniej lub bardziej subtelnych różnic jest więcej. Klasa E jest cicha, komfortowa, zawieszenie jest adaptacyjne, dostosowuje się do warunków na drodze. Jest też system czterech skrętnych kół, który zacieśnia zakręt przy manewrach parkingowych i poprawia stabilność przy wyższych prędkościach. Blisko pięciometrowa limuzyna bez problemu parkuje tyłem w moją bramę i to na raz. Krótszym o cztery centymetry Jeepem Grand Cherokee nieraz nie dawało rady, bo gwałtownie zatrzymywał mnie system zapobiegający kolizjom przy cofaniu i trzeba było podjechać do przodu i mocniej się złamać.
Klasa E w wersji cztery matic ma promień skrętu nieco ponad pięć i pół metra, dzięki temu, że tylne koła skręcają się nawet o cztery i pół stopnia. Reflektory. Po raz pierwszy miałem do czynienia z wyświetlanymi na drodze znakami. Na przykład, kiedy działa system ostrzegający o niezamierzonej zmianie pasa ruchu, reflektory wyświetlają na drodze strzałkę, w którą stronę odbić. Poza tym reflektory oczywiście oświetlają znaki drogowe, omijają pojazdy nadjeżdżające z przeciwka, doświetlają zakręty. Nawet jeśli jakaś Skoda czy Renault mają matrycowe reflektory, to ich działanie nie będzie tak zaawansowane i płynne. Osiągi. To jest wersja dwieście dwadzieścia D, czyli dwulitrowy diesel o mocy stu dziewięćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Raptem o trzy konie więcej niż w poprzedniej generacji. Ponieważ nowa generacja jest cięższa, jest też minimalnie wolniejsza od zera do setki siedem i osiem dziesiątych sekundy zamiast siedmiu i pół sekundy. I nie, tyle też nie udało mi się osiągnąć, osiem i jedna dziesiąta sekundy w trybie sportowym, bez szans na lepszy wynik.
Ale dwulitrowego diesla nie kupuje się do wyścigów ze świateł, tylko do oszczędnej jazdy w trasie i tu klasa E dowozi. Katalogowe dwieście dwadzieścia D jest około litr na setkę oszczędniejsze od poprzedniej generacji. Producent obiecuje średnio około pięciu litrów na setkę. No tyle to nie, ale między pięć i pół a sześć litrów podczas jazdy drogą ekspresową jest do osiągnięcia. Podczas dwustuczterdziestokilometrowej trasy ubyło mi raptem czterdzieści kilometrów zasięgu. Miłośnicy elektryków mogą sobie opowiadać, jak fajnie jest zatrzymywać się co dwie trzy godziny na ładowanie, ale doceniam, że w Mercedesie, w dieslu to ja decyduję, kiedy się zatrzymuję i w dowolnym miejscu, a nie tylko tam, gdzie jest szybka ładowarka. Przejechanie tym samochodem około tysiąca kilometrów na jednym baku nie powinno stanowić większego problemu. Pojemność zbiornika wynosi sześćdziesiąt dwa litry. Wrócę jeszcze na chwilę do układu czterech skrętnych kół i adaptacyjnego zawieszenia. Na gorszych drogach, przynajmniej na początku, czuć pracę tych rozwiązań. Trochę tak, jakby samochód delikatnie pływał, ale być może to była kwestia tego, że po przesiadce z Jeepa Grand Cherokee zbyt mocno ruszałem kierownicą. Po pewnym czasie dostroiłem się do Mercedesa i wiem, że teraz przesiadka do kolejnego auta testowego bardzo mi się nie spodoba.
Ceny Mercedesa klasy E W dwieście czternaście zaczynają się od dwustu sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych za benzynowe E dwieście. Najtańszy diesel kosztuje dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset złotych, a najtańsza hybryda typu plug-in trzysta piętnaście tysięcy dziewięćset złotych. Mowa o wersji benzynowej, bo Mercedes oferuje też P H E V z dieslem. Dopłata do kombi to około dwunastu tysięcy złotych. Testowy egzemplarz z dodatkowym wyposażeniem kosztuje czterysta osiemdziesiąt jeden tysięcy sto trzydzieści jeden złotych i dwa grosze.
Nowy Mercedes klasy E miło mnie zaskoczył. Obawiałem się, że nowe rozwiązania przerosną mnie jak w B M W. Tymczasem Mercedes ewoluuje tak, aby nie wystraszyć swojej grupy docelowej. Tak, tej grupy emerytów, którzy jeszcze jeżdżą Mercedesami. Wygląda na to, że jest mi do nich coraz bliżej. A ty, drużyna Mercedes czy B M W? Napisz mi w komentarzach pod filmem.
Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą. Link na ekranie.